Pyszna pianka, tylko dwa składniki i każdy kawałek ma tylko 50 kalorii. Idealne na redukcję. Zaobserwuj po więcej zdrowych i tanich przepisów i lecimy.
Mega prosty przepis na pyszną piankę, jabłka, gorzka czekolada opcjonalnie, tam jeszcze był kokos i żelatyna. Jabłuszka obieramy, kroimy, dajemy do garka, dolewamy pół szklanki wody, gotujemy, mieszamy, aż będą wszystkie miękkie, następnie blendujemy. Zblendowane przelewam do miksera, dodaję żelatynę i to wszystko blendowałem równiutko 15 minut, aż to będzie takie puszyste. Foremkę wykładam folią, wlewam na noc. Rano tak to się prezentuje. Teraz roztopiłem pół tabliczki gorzkiej czekolady, smaruję na górę, posypuję kokosem. Tak jak mówię, czekolada i kokos jest opcjonalnie, bo samo ciasto jest naprawdę mega słodkie i naprawdę bardzo dobrze smakuje. Przy czym ma bardzo mało kalorii, także możemy jeść śmiało. Tu macie makro, smacznego.